Byłem dzisiaj w lesie, to niedozwolone. Niepoważny jestem, to trochę szalone. Takie mamy czasy, wyjątkowo durne. Jeśli będzie patrol, to chyba nie umrę. Szybko się schowałem w liściach drzew w gęstwinie. Jak mnie ktoś zobaczy, kara mnie nie minie. Takie mamy czasy, że do lasu trzeba pod ochroną nocy chodzić i się nie bać. A ten, kto się boi, niech zostaje w domu. Nocą jest najlepiej, chociaż po kryjomu. Trzeba iść do lasu i wdychać powietrze. W domu jest tak duszno, bardziej niebezpiecznie. Zresztą tak naprawdę nic złego nie robię. Na świeżym powietrzu dobrze sobie zrobię. Maska, rękawiczki w lesie niepotrzebne, gdy przyroda wokół, życie wraca we mnie. Życie wraca we mnie. Życie wraca we mnie. Życie wraca we mnie. W domu telewizja, propagandy tuba, ale prawdy w nas gasić nigdy się nie uda. Widać, jak bezczelnie sami w dupie mają te wszystkie nakazy, które na nas nakładają. A ja człowiek wolny, choć nie wiem jak długo, nigdy nie zapomnę tego, co jest moją muzą. Kto zamyka ludzi i zabrania lasu, ten ma na sumieniu ludzi tego czasu. W tej całej maszynie mylnych informacji nie dam się ogłupić ich dezinformacji. Zamiast w lesie strzelać, zabijać zwierzęta, pozwólcie ludziom chodzić i życie tam pamiętać. Wiem, że oni nie chcą na to nam pozwolić. My jesteśmy wolni, będziemy swoje robić. Gdy przyjdzie na to pora, będziemy palić maszty, anteny pójdą z dymem. Ministrze cyfryzacji! Ministrze cyfryzacji! Ministrze cyfryzacji! Ministrze cyfryzacji! I całe to szpiegostwo na skalę przemysłową skończymy w jedną noc, majową lub grudniową. Mordercy Matki Ziemi, my nigdy nie pękamy, jesteśmy zawsze sobą i razem się trzymamy. I wasze ciemne rządy nie będą miały siły, żeby zgasić światło, syreny będą wyły. Ja będę taki jasny jak żarówka w nocy i będę świecił mocno nawet o północy. Nawet o północy.
Nawet o północy. Nawet o północy. Nawet o północy.